Nie? Kurde. Nie, ja byłam przekonana, że on tylko odleciał. Bez jaj. I że tylko chwilowo. O kurde. Strasznie długie jest to przejście, nie ma specjalnie jak je pominąć, wybaczcie. O kurczaki. Serio? Lel. Fajnie. Podoba mi się. Miałem iść spać 30 minut temu, ale cieszę się. Ale ciągle się coś dzieje i nie pójdę w ogóle w końcu spać. Spokojnie Maciek, to można obejrzeć powtórkę. Jeżeli nie, to słuchajcie, naprawdę zapraszam na Patronite, jeżeli ktoś chce po prostu obrobione, ja będę jutro przypuszczalnie filmy z tego już obrabiać, więc pewnie jutro wlecam Patronite'a. I wtedy macie czyste oglądanie tylko tego. I kompletnie inny klimat.
Charlene, wychodzę, potem przejrzę raporty. Odwołaj wszystkie popołudniowe spotkania.
Dobrze. A, panie kapitanie, jest tu agent Norman Jaden z FBI.
A no tak, Jaden. Oczekiwaliśmy pana przybycia. Trochę się śpieszę. Może pan pójść ze mną, porozmawiamy po drodze.
Tak, oczywiście. Chciałbym się zorientować w sytuacji, zanim zaczniemy, ale to chyba niezbyt dobry moment.
Nie, może być teraz. Z tym, że mam konferencję prasową. Odbywają się codziennie. Proszę mi wierzyć, czasem nie wiadomo, co im powiedzieć. Na szczęście dziś mamy coś nowego. Poznał pan porucznika Blake'a?
Tak, spotkałem go rano.
Działa według własnych metod, ale to dobry glina, na pewno się dogadacie. A może umie pan wiązać krawat?
No tak.
O Boże.
Będę szczery, poradzilibyśmy sobie bez pomocy FBI, ale prasa nie daje nam spokoju. Sprawa zabójcy z origami zupełnie nas zaskoczyła. A teraz wszyscy o nim mówią.
Chłopaki, uczcie się. Przydatna umiejętność.
W tym kraju są setki zabójców, ale nam trafił się naprawdę wyjątkowy cudak. Zostawia kwiaty i figurki origami. I bądź tu mądry. I nagle zbiega się prasa. I my stajemy się najciekawszym miejscem na ziemi.
Mam za zadanie aresztować mordercę. Z całym szacunkiem, sir, ale reszta to już nie moja sprawa.
Nie. Oczywiście, że nie. Ja tylko proszę o wyraźne postępy. I to szybko. Prasa chce złapania sprawcy, a my musimy jak najszybciej podać im go na talerzu.
Łatwo zrobić. Łatwo powiedzieć, trudniej zrobić.
Nieźle. Niezastąpiona Charlene pokaże panu gabinet. A jeśli to pana interesuje, to zapraszam na konferencję prasową. Rozezna się pan trochę w tutejszym klimacie politycznym.
Dziękuję panu.
Witaj w klubie, Jaden.
To mnie chyba średnio obchodzi, ale... Nie wiem. Czy ja umiem zawiązać krawat? Nie, ale ja nie jestem mężczyzną.
Dzisiaj o godzinie 6:30 na Nieużytkach w dzielnicy East End po 5 dniach od zaginięcia znaleziono ciało młodego Jeremiego Bowlesa. Na jutro zaplanowano przeprowadzenie sekcji zwłok mającej na celu ustalenie dokładnej przyczyny śmierci. Ale według wstępnych oględzin jest to utonięcie. Stan, w jakim znaleziono ciało, wskazuje na działanie zabójcy z origami. Śledztwo powinno potwierdzić to w ciągu najbliższych dni. Policja prowadzi bezustanne poszukiwania, żeby jak najszybciej schwytać mordercę. Proszę o pytania. Słucham.
Postępowanie z ciałem ofiary wskazuje na zabójcę z origami? Co to znaczy?
W dłoni ofiary znaleziono figurkę origami, a na jego piersi leżała orchidea. Twarz umazano błotem, jednak nie odnotowano śladów stosowania przemocy. Proszę.
Zabójcy zwanego Zodiakiem nigdy nie złapano. Może ta sprawa też pozostanie nierozwiązana.
Według mnie to mało prawdopodobne. W chwili obecnej zabójca sądzi, że jest bezkarny, ale w końcu popełni jakiś błąd, a wtedy my go złapiemy.
Że popełnię błąd, to jest kwestia zależna. Dobra, gdzie jest ta laska? Od której mam się dowiedzieć, gdzie jest gabinet. Idę do IDP. To ty, nie? To? Pani? Też nie? Tu ktoś? Może?
Jestem gotowy. Może zaczniemy od rozmowy o śledztwie.
Mam parę rzeczy do zrobienia. Jeśli to panu pasuje, pogadajmy później.
Dobra. Nie ma sprawy. Proszę dać znać kiedy.
I pani ja szukam.
Ładny zegarek.
Chyba.
A, to tradycyjny prezent dla naszych nowych poruczników. Każdego roku kupujemy taki sam z okazji awansów od 20 lat. To bardzo dobry podarunek w takiej sytuacji, no i przy tym praktyczny. Może się pan dołożyć do funduszu, brakuje nam jeszcze kilku dolarów.
Proszę pogratulować ode mnie Larry'emu.
Na pewno nie zapomnę.
Kapitan Perry mówił, że pokaże mi pani mój gabinet.
Oczywiście. Proszę tędy.
A za to ma kasę jak lodu. Może się dorzucić tym 5 dolcami. Ej, no, ale żeś poszedł, nie? Sean? Sean ty jesteś? Nie pamiętam, chyba tak. Dobrze. Okropne ściany.
To? To mój gabinet?
Tu kazano mi pana przyprowadzić.
Wow!
Jakby co, wie pan, gdzie jestem.
Faceta z FBI wrzucają do takiego miejsca. Mi by też ściana upadła w ogóle. Ile pajęczyn? What the fuck w ogóle?
Dobra, do roboty.
Dobra. Czy ja mogę tutaj coś jeszcze zrobić? Poza klapnięciem na pupencję? Chyba nie. Dobra. Masakra.
Po pierwsze, zmienić gabinet.
Uuu. Pokaż. Cute, ale średnio mi pasuje na gabinet, nie? Spróbujemy czegoś innego. Jak ma się? Może? Pokaż mi to. Wow. Też co taki gabinet. Czy ja mogę mieć taki jakiś zwyczajny? Chyba nie specjalnie. Rozpróbujmy jeszcze tego morza. Jak nie, to weźmiemy ten. Okej. Czy to sprzyja myśleniu? Nie wiem. Czy mi się to podoba? Całkiem, ale chyba preferowałam jednak tamten. Bierzemy ten. Bierzemy go. Jest zarobisty. Co ja mam? Dobra. Wskazówki, akta, otoczenie, mapa.
Zabójca chyba jeździ Chevroletem Malibu z 83.
Dobra. Orchidea. Kwiat pogrzebowy.
Popularny gatunek. W niczym nie pomoże. Brak odcisków i dowodów. Nie ma się na czym oprzeć.
Też to nic mi nie da, prawda? O!
Origami można kupić tylko w jednym sklepie.
A czekaj. Orchidea?
Orchidea to popularny kwiat. Do kupienia w każdej kwiaciarni.
Okej, dobra. Czyli to jest ważne. Tak, tak.
8 ofiar w ciągu ostatnich 3 lat. Sami chłopcy w wieku od 9 do 13 lat. Brak śladów przemocy. Ofiary znikały w miejscach publicznych w biały dzień. Żadnych świadków. Ciała znajdowane 3 do 5 dni później. Utopione. W deszczówce. Tam, gdzie znajdowano ciała, zawsze przebiega linia kolejowa. A wszystkie ofiary znikały jesienią.
Okej, czyli 3 jesienie.
Zabójca szybko poczuł się pewnie. Swobodnie działa coraz dalej od miejsca zamieszkania. To utrudni stworzenie profilu geograficznego sprawcy.
Zazwyczaj tacy działają w miejscu, gdzie w pobliżu mieszkają, prawda?
Ten sam rytuał. W dłoni origami, na piersi orchidea. Ofiary znajdowane zawsze do 6 godzin od chwili śmierci. To znaczy, że trzymano je przy życiu przez kilka dni, a potem topiono. Przepytano ponad 3,5 tysiąca osób. Przesłuchano ponad setkę podejrzanych. Nie natrafiono na żaden trop.
Brak.
Zabójca jest biały, w wieku od 30 do 45 lat. Inteligentny, opanowany i stanowczy. Typ pedanta. Posiada samochód. Prawdopodobnie pracuje, ale ma swobodny czas pracy.
Ważna rzecz. Czy to mi... Cholera, to mi nie pomoże.
O! Nie. Nie, nie to chciałam. Dobra, chyba nic więcej nie mogę zrobić. Też masz obiad, co?
No nie, znowu. Powinienem się umyć. Muszę trochę wziąć. Zemdleję, jak będę walczył. Już dobrze. Na pewno dam radę. Wiem to.
Wszystko w porządku?
Nikt nie może widzieć.
Dam radę. Co się ty dasz radę? Nie gadaj, że i tak to weźmie. Ojej. Wracam do punktu wyjścia, co?
To porucznik Blake, panie Mars. Proszę powiedzieć, co się stało.
To było dziś po południu. Wybrałem się z synem Seanem do parku. Bawiliśmy się chwilę. Potem on chciał iść na karuzelę, więc usiadł na drewnianym koniu, a kiedy się odwróciłem, Seana już nie było.
O której dokładnie weszliście do parku? Proszę sobie przypomnieć, panie Mars.
Nie wiem tego.
Liczy się każdy szczegół.
To musiało być
Fuck!
za 15 piąta, chyba, nie pamiętam dokładnie.
Co miał na sobie pański syn, gdy zniknął?
Miał na sobie kurtkę.
Zieloną?
Czarną kurtkę.
Zieloną chciałam!
No i spodnie. Czarne spodnie.
Czyli Sean zniknął, a pan nic nie widział. Nie był pan z nim przy karuzeli?
Nie, nie pamiętam dokładnie. To stało się tak szybko.
Twierdzi pan, że po szkole zabrał pan syna do parku. Zaginięcie zgłosił pan o 20:15. Czemu zwlekał pan z zawiadomieniem policji?
Szukałem go po całej okolicy. Przecież nie mógł się za bardzo oddalić.
W porządku. Na razie nie mam więcej pytań. Może pan iść, panie Mars. W nocy będziemy szukać dalej. W razie wątpliwości skontaktujemy się.
Czy myśli pan, że zabójca z origami...
Okej. Pański syn pewnie uciekł i za kilka godzin sam się odnajdzie.
Nienawidzę tej gadki.
A co jeśli to zabójca z origami?
Wtedy mamy około 4 dni, żeby go uratować.
Dowiedzieli się czegoś?
Nie, jeszcze nie, ale będą szukać całą noc.
Myślą. Czy myślą, że to zabójca z origami?
Na razie nie można tego stwierdzić, ale to jest możliwe.
Okropne.
Jak to się stało, Ethan?
Zostawiłeś Seana samego? Nie powinieneś spuszczać go z oczu. Na miłość boską, czy tak ciężko jest upilnować dziecko w parku? Czemu go zostawiłeś, Ethan? Czemu? Nie dość, że straciłeś Jasona?
Uuu.
Przepraszam. Nie to chciałam powiedzieć.
No, w emocjach ludzie mówią głupoty, nie?
To za wiele.